Widzisz w restauracji bramkarza Bayernu Monachium, podchodzisz do niego i proponujesz mu biznes, a on się zgadza. Czy to możliwe? Poznaj historię marki Reusch. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym Karl Reusch założył na strychu swojego domu fabrykę rękawiczek. Przez wiele lat szył rękawice robocze i skórzane, takie codziennego użytku. Ale gdy jego syn Gebhard dorósł, postanowił się dołączyć do firmy ojca. A ponieważ Gebhard bardzo lubił sport, to namówił ojca, żeby zaczęli szyć rękawice sportowe. Nie mieli jednak o tym doświadczenia, więc jedynym ich wyjściem było znalezienie osoby, która wie, jak to się robi. Ale kiedyś były kompletnie inne czasy, bo kluby nie miały swoich ośrodków treningowych, a jak jechały gdzieś na obóz, to spały w normalnym hotelu. I pan Gebhard dowiedział się, w którym hotelu śpi Bayern Monachium i tam pojechał. A wieczorem, kiedy piłkarze Bayernu zeszli do baru, żeby pograć w karty, to pan Gebhard, jakby nigdy nic, podszedł do bramkarza Bayernu, pana Seppa Maiera, i zaproponował mu biznes. I przekonał go piękną opowieścią, że firma Reusch z panem Seppem Maierem stworzą najlepsze rękawice dla niego, bo sam będzie je tworzył i zostanie najlepszym bramkarzem świata. I firma długo eksperymentowała, bo rękawice skórzane chronią rękę, ale nie dają dobrej amortyzacji ani dobrej chwytności. Eksperymenty z gąbką pokazały, że amortyzacja była świetna, ale chwytliwość tragiczna. Natomiast kiedy pan Sepp Maier złapał kontuzję dłoni, przez pewien okres nosił bandaże z lateksu, a kiedy je zdejmował, to zauważył, że na rękach zostały mu resztki lateksu, które sprawiały, że piłka bardzo dobrze trzymała się ręki. Pierwsze próby z lateksem były zaskakująco dobre, więc firma zaczęła tworzyć specjalnie dla pana Seppa właśnie takie rękawice. I w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku na Mistrzostwach Świata w Niemczech, na tych mistrzostwach, których Niemcy w półfinale pokonują Polskę, to Niemcy zdobywają Mistrzostwo Świata, a pan Sepp bronił właśnie wtedy w Rauscha. I teraz Reusch był pierwszą firmą, która wprowadziła rękawice lateksowe. A teraz jak spojrzycie na wszystkie topowe marki rękawic, to wszystkie używają lateksu. Tak więc Reusch rozpoczął tą całą zmianę technologiczną. Daj znać w komentarzu, czy o tym wiedziałeś. Dobrego dnia!